Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską. Za nami, moi drodzy Państwo, sobotnia gala w Quebecu, gala, na której doszło do trzech całkiem ciekawych pojedynków i o tych trzech pojedynkach sobie tutaj w tej prasówce troszkę pogadamy, zaczynając od tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli od królewskiej kategorii ciężkiej, gdyż w Quebecu rękawice skrzyżowali ciężcy dwaj, czyli Guido Vianello i Arslanbek Machmudow. Dwaj panowie po przejściach, bo Machmudow odbudowywał się po porażce z Agitem Kabayelem poniesionej przed czasem na gali w Arabii Saudyjskiej, zaś Guido Vianello wracał na ring po przegranej z Efe Ajagbą poniesionej w całkiem niezłym stylu. To była taka typowa walka z cyklu Crossroads Fight, czyli wygrany z takiego pojedynku idzie dalej i może sobie myśleć, że coś tam jeszcze w sporcie, w boksie dużego osiągnie, natomiast przegrany zostaje raczej na lodzie, no i albo będzie jakimś tam gatekeeperem dla nowo wschodzących zawodników, albo będzie sobie dorabiał do pensji, biorąc jakieś tam walki wyjazdowe. Tak to brutalnie w świecie boksu wygląda i z tej Crossroads Fight zwycięsko wyszedł Guido Vianello, który zastopował w rundzie ósmej Arslanbeka Machmudowa, wcześniej robiąc mu kotlet schabowy z lewej części twarzy. Arslanbek Machmudow kończył tę walkę całkowicie rozbity, walka została przerwana po decyzji sędziego ringowego, który sugerował się oceną stanu twarzy Arslanbeka Machmudowa. W ósmej rundzie, na początku ósmej rundy to nastąpiło, natomiast cały ten pojedynek przebiegał pod dyktando Guido Vianello. On po prostu dominował nad Machmudowem mobilnością, szybkością, składał serię ciosów, no a Machmudow był wolny jak mucha w smole, był jednowymiarowy, bez żadnego pomysłu na walkę. To jest gość, który swego czasu uważany był za postrach kategorii ciężkiej, za króla nokautu i być może jemu w głowie to zostało, że on jest tym królem nokautu nadal, że jednym ciosem, jedną ręką może walkę rozwiązać i tak próbował to rozwiązać z Guido Vianello, polował na jedno uderzenie, potem się przyklejał do Vianello i w ten sposób próbował coś wskórać. To był cały jego boks w tym pojedynku. Do tego był powolny, nie miał obrony, no i to był gotowy przepis na klęskę w tej walce i woda na młyn dla Guido Vianello. Po trzeciej rundzie już Machmudow miał kompletnie rozkwaszoną lewą część twarzy, miał zamknięte oko po ciosach z prawej ręki Guido Vianello i tak naprawdę od tego momentu już do końca siódmej rundy Vianello bezkarnie, bez problemów żadnych obijał Machmudowa, który po prostu nie widział ciosów z prawej strony Guido Vianello, z prawej ręki Guido Vianello. Generalnie tę walkę można było przerwać już, nie wiem, po piątej rundzie spokojnie. Nic by się nie stało, jakby lekarz przerwał po piątej rundzie tę walkę. W zasadzie powinien był przerwać, no bo widać było, że Machmudow nic nie może wskórać, jest bezbronny, na oko praktycznie nie widzi, no ale sędzia to przedłużał. Gala była w Quebecu, tam swoje walki toczył ostatnio Machmudow, więc dawano mu fory, dawano mu jeszcze, żeby coś wskórał, natomiast wydaje mi się, że po prostu szkodzono jego zdrowiu. O wszystkim oczywiście decydował lekarz zawodów, który co chwila poglądał Machmudowa, udawał, że coś tam kombinuje, ocenia, natomiast słuchajcie, u takiego lekarza jak ten lekarz ringowy, to ja nawet bym kataru nie leczył, a Machmudow to powinien mu dać 0 gwiazdek na znany lekarz.pl, bo po prostu facet się do niczego nie nadaje. No to nie był dobry lekarz, nie był dobry medyk, ta walka nadawała się absolutnie do przerwania. Ja się wcale nie zdziwię, jeśli Machmudow jutro czy pojutrze ogłosi, że miał jakieś tam złamanie kości oczodołowej albo był jakoś uszkodzony, bo to po prostu była masakra. Facet nie widział na jedno oko i cały czas bezkarnie Guido Vianello go obijał. Tę walkę trzeba po prostu było przerwać wcześniej, a Machmudow skończył ten pojedynek ze skutecznością na poziomie 16%. Skuteczność ciosów. 16% ciosów tylko wyprowadzonych do celu doprowadził Machmudow, bo facet był po prostu jednooki. Także po tym pojedynku Guido Vianello idzie dalej. Zobaczymy, co dalej z jego karierą. Natomiast Arslanbek Machmudow może już na dobre zamknąć w swoim życiu ten rozdział pod tytułem Idę po Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Z tego faceta w kontekście takich dużych pojedynków już nic nie będzie, bo za każdym razem, gdy wychodził on poza strefę komfortu, gdy bił się z zawodnikami troszkę wyższej klasy, bo ani Kabayel, ani Vianello, przecież to nie są zawodnicy z absolutnego topu, to jest jakaś taka szeroka, powiedzmy, czołówka kategorii ciężkiej, no ale on z nimi przegrywał z kretesem. Być może promotorzy zresztą Arslanbeka Machmudowa wcześniej wiedzieli, że on ma gdzieś tam swój sufit, bo ja pamiętam, jak na kongresie Federacji WBC z rok czy 2 lata temu oni po prostu walczyli o życie, żeby Federacja WBC przypadkiem nie nakazała walki Arslanbeka Machmudowa z Żanem Kosobuckim, bo taki pojedynek chciała Federacja WBC narzucić, no ale oni wręcz się rozpłakali na tym kongresie WBC, żeby przypadkiem Machmudowowi tej walki z Kosobuckim nie dawać. Z Kosobuckim potem bez żadnych problemów, bez żadnych płaczów wyszedł do ringu Efe Ajagba. Jeszcze na zakończenie opowieści o tej walce, to w tej walce było kilka takich sytuacji, bo to też warto wiedzieć, być może nie wszyscy z was wiedzą, są takie sytuacje, kiedy sędzia ringowy do zawodnika z zamkniętym okiem, bo to było wyraźnie zamknięte oko, podchodzi i pokazuje, czy tam lekarz zawodów pokazuje palce i pokazuje mu na przykład 3 palce, każe patrzeć tym drugim zdrowym okiem i pyta się, ile palców widzisz i no to jest z jednej strony jakiś tam test na widzenie dla tego zawodnika pobitego, ale z drugiej strony to jest taka ręka do niego wyciągnięta, że on może odpowiedzieć wtedy źle, jeśli chce się poddać i wtedy no nie będzie za nim się ciągnął taki odór quittera, tak, że poddał walkę, poddał się na stołku, czyli będzie to ogłoszone jako decyzja lekarza ringowego, sędziego ringowego, że on po prostu już nie widział, no i ten sędzia go podał, także takie triki, takie chłyty marketingowe się czasem w boksie stosuje. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem, Ta walka została przerwana zdecydowanie za późno, to już w piątej rundzie śmiało można było przerwać, bo wiadomo było, jak się skończy, a Arslanbek Machmudow po prostu zbierał lanie na chore oko bardzo długi czas. A teraz przejdziemy sobie do kategorii super średniej i tam zawalczył w Quebecu gość, którego znamy dobrze z polskich ringów, który na polskich ringach wydawał się takim super diamencikiem, Kubańczyk Osleys Iglesias. On przyleciał kiedyś do Polski, ściągnięto na tę galę z cyklu Polsat Boxing Promotion, z grupy już raczej nieistniejącej, to już się raczej nie podniesie, nie powtórzy, natomiast on błyszczał na tych galach polskich, na przykład Yosvani Garcia, inny Kubańczyk, który też przybył w ramach tego kubańskiego zaciągu do Polski, który też jest naprawdę znakomitym zawodnikiem, a on otwarcie mówi, że Iglesias jest poziom wyżej od niego, zresztą Iglesias na amatorskich ringach wygrywał na przykład z Dawidem Morelem, z już utytułowanym zawodnikiem na zawodowstwie, także to jest talent czystej wody. No i teraz Osleys Iglesias też święci triumfy za oceanem, pokonując coraz lepszych zawodników. W poprzednim pojedynku super efektownie, tak że wręcz przerażająco znokautował swojego rywala i teraz wyszedł do ringu z Seną Agbeką, z gościem, który w poprzednim swoim występie przegrał w drugiej rundzie z Dawidem Morelem. Wspomniałem tutaj przed chwilą rodakiem Osleysa Iglesiasa, facetem, który już był mistrzem świata w wadze super półśredniej, teraz przeskoczył do wyższej wagi, do wagi półciężkiej. Zobaczymy, jak tam sobie poradzi, no ale to chyba było właśnie nieszczęście wielkie Agbeko, że wcześniej walczył z Morelem i chyba Iglesias no, chciał zrobić statement, chciał pokazać, że jest lepszy od Morela, zresztą wygrywał, tak jak wspomniałem, z nim na ringach olimpijskich, amatorskich, natomiast teraz na zawodowskich chciał pokazać, że potrafi pokonać Agbeko szybciej, no i szybko wziął się do roboty. Już w pierwszej rundzie powalił Agbeko na matę takim bardzo fajnym ciosem z prawej ręki, która teoretycznie jest słabszą ręką Iglesiasa, bo on walczy z pozycji odwrotnej, natomiast nie wiem, czy on, no bo na Kubie często się przedstawia zawodników na takich fałszywych mańkutów, tak, czyli to są na zawodników, którzy boksują w ringu z pozycji odwrotnej, natomiast faktycznie mają mocniejszą tę prawą rękę. Być może tak jest u Iglesiasa, przyznam się, że nie wiem. Natomiast ta prawa ręka jest naprawdę mocna, bo to była taka trochę konterka z prawej ręki, w zasadzie tam seria weszła, Agbeko się podniósł, natomiast do drugiej rundy Iglesias wyszedł z takim zastawieniem, żeby po prostu tam zamordować, ubić Agbeko. Tam nie było żadnej kalkulacji, tam był ruch po prostu do przodu, widać było, takie mam przypuszczenia, jestem takie przypuszczenia graniczące z pewnością, że po prostu Iglesias chciał zrobić to szybciej niż Dawid Morel, a w każdym razie nie później i to mu się udało, bo sędzia przerwał po nawałnicy ciosu ze strony Iglesiasa, poddał Agbeko, no i kolejny mocny taki statement Iglesiasa, drugi z rzędu, bo w poprzedniej walce znokautował zawodnika, który miał tylko jedną porażkę wcześniej na koncie w przerażający sposób w pierwszej rundzie. Te powtórki tych nokautów Iglesiasa latały cały czas w internetach, teraz druga runda, więc na dużej gali, więc Na pewno jest to chłopak z ogromnym talentem. Mieliśmy przebłyski tego talentu, próbki w Polsce, a teraz za oceanem czyni to samo. Teraz tam za oceanem boksuje pod pseudonimem El Tornado, także właśnie takie El Tornado, Tornado z Polski teraz zamiata na ringach kanadyjskich póki co, no ale wydaje mi się, że to tornado jeszcze poleci w inne strony świata. Jeśli mam być szczery, to taki zawodnik jak Iglesias może już teraz śmiało myśleć o walce na przykład z Saulem Canelo Alvarezem. Nie mówię tutaj, nie biorę pod uwagę jego dorobku dotychczasowego, no bo on jest na razie mikry. Na liście zawodników pokonanych przez Iglesiasa nie ma na razie jakichś takich wielkich nazwisk, ale robi taki właśnie statement za statementem, cały czas używam tego rosyjskiego określenia, ale wydaje mi się, że ze względu na styl boksowania, na swoje warunki fizyczne, Iglesias byłby dla Canelo bardzo trudnym rywalem. Po pierwsze, odwrotna pozycja. Po drugie, jest bardzo ruchliwy. Po trzecie, bardzo wysoki, 189 cm, kawał chłopa na kategorii super średnią, mańkucik, myślący, dobrze boksujący wszechstrony, tak? Bo to jest facet, który potrafi boksować, ale do tego ma tę agresję. Często zawodnicy, którzy boksują, są dobrzy technicznie, fajnie chodzą na nóżkach, to są nudni do oglądania. To nie, to jest boks kubański, tam jest technika, jest agresja, jest taka chamska siła, jak to kiedyś chyba Mariusz Wach powiedział. I miejmy nadzieję, że no, wydaje mi się, że tam już za oceanem się poznali na Iglesiasie, to była gala Top Ranku. Top Rank współpracuje z Riyadh Season, zresztą logo Riyadh Season było tam na ringu w Quebecu. Miejmy nadzieję, że Turki Alalshikh, zresztą on oglądał tę galę, bo komentował ją na bieżąco, więc założę się, że Iglesiasa w ringu zobaczył i mam nadzieję, że ten chłopak dostanie szansę zaboksowania z kimś dużym. Być może zaraz o jakiś pasek. Ja mam nadzieję, że Canelo Alvarez weźmie się do roboty i zacznie robić obowiązkowe obrony. Na razie za brak obowiązkowej obrony pozbawionego pasa IBF. No i teraz walczy z Edgarem Berlangą, zawodnikiem, co do którego jestem pewien. To mówię tak na czutkę, tak? Bo na razie nie przemawiam za tym rekord Oslesa Iglesiasa, natomiast tak mówiąc na czutkę, mówiąc na swój duży nos, to wydaje mi się, że Iglesias jest jednak poziom wyżej od Edgara Berlangi, też od innych tych poprzednich, ostatnich rywali Saula Canelo Alvareza, także dawać mu Canelo, a jak nie, to jakiegoś innego mocnego rywala. Wydaje mi się, że po tych kolejnych takich dużych, dużych zwycięstwach, w sensie efektownych zwycięstwach, Iglesias taką walkę w końcu dostanie. A teraz sobie przejdziemy do main eventu, czyli Christian Mbilli kontra Siergiej Derewianczenko, zasłużony już prawie bokserski emeryt, 400 walk amatorskich na zawodowstwie, nie tak doświadczony, natomiast on boksował z dużymi nazwiskami. Wcześniej mówiłem o walce pomiędzy Guido Vianello i Arslanbekiem Machmudowem, w której Vianello boksował z jednookim Machmudowem, natomiast tam ta kontuzja powstała po ciosach Vianello, natomiast tutaj Mbilli boksował z jednorękim Derewianczenką, bo niestety Ukrainiec doznał jakiegoś tam naderwania, zerwania bicepsu, jakiejś kontuzji bicepsa już w rundzie numer 3, więc praktycznie od czwartej rundy Mbilli boksował z jednorękim bandytą. Walkę wygrał wyraźnie, walkę wygrał szeroko i spokojnie, natomiast no, pozostał niedosyt. Po pierwsze dlatego, że nie było nokautu, a to było właśnie to, co pewnie chcieli zrobić promotorzy Mbilli w tej walce, żeby pokazać, że Derewianczenkę da się znokautować efektownie, że Mbilli to jest wielka siła, tego zabrakło, no i tym bardziej rozczarowanie, że Derewianczenko jednak boksował jedną ręką, natomiast Mbilli to jest kolejny kandydat do walki za takim zawodnikiem jak Canelo, tak, zresztą on jest numerem 1 wśród challengerów magazynu The Ring, tam czempionem The Ring jest Canelo Alvarez i no też jest to zawodnik, który zasługuje na walkę z Canelo bardziej, wydaje mi się, niż taki Edgar Berlanga. Swoją drogą jedynką właśnie jest Mbilli w rankingu The Ring, a trójką już jest ten nasz Osleys Iglesias, Kubańczyk z polską krótką historyjką, także Mbilli i Iglesias to są zawodnicy dla Canela. Zobaczymy, co tam Canelo zrobi. Na razie się wykłóca z Turkim Alalshikhem, na razie boksuje po swojemu, sam sobie wybiera rywali, jakich wybiera rywali, to niestety wiemy. W tej prasówce to wszystko. Trzymajcie się, dobrej niedzieli, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.